Jak mogłam zapomnieć? Tak dużo tego!
Oj, Aisha, chyba będzie szlaban na tablet. I to wiesz do kiedy? Aż do czasu, jak wrócisz do szkoły.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mój poranek rozpoczyna się jak zwykle. Dzwoni budzik i ja wstaję. Trochę gimnastyki nie zaszkodzi. Ubieram się i idę do szkoły. Papa. Stop! Tak było kiedyś, ale nie teraz. Teraz mam szkołę przez internet. A wstać mogę, no właśnie, o której chcę. I to bez budzika. Jeżeli też tak macie, to łapka w górę. I najważniejsze, cały dzień mogę spędzić w piżamie. I tak właśnie dzisiaj zrobię. Idę umyć ząbki i sprawdzę, gdzie jest mama. No bo wiecie, te ciężarne są dziwne. Czasem mogą nie spać całą noc, a czasem śpią przez cały, cały dzień. Gdzie to mama? O, jest! Przy komputerze. Cześć mamo, co robisz?
Cześć, Aisha. Film montuję, co robię. Jakie masz plany na dzisiejszy dzień?
Mam ogromne plany. Tablet, zabawki. Muszę jeszcze pokłócić się z Mają.
No niezłe plany. Słuchaj, a może zrobimy taki challenge? Cały dzień bez tableta i bez zabawek. Musisz sprawdzić Librusa, może pani Ola wysłała jakieś nowe zadanie, a ty masz właśnie zaległości, Aisha. Co ty na to? I jeżeli ci się uda wytrzymać cały dzień, to jutro możesz robić co tylko zechcesz. Hmm?
No dobrze, zgadzam się. Idę umyć ząbki. Co jutro będę robić? Muszę zrobić listę zadań. Chyba dobrze, że się zgodziłam na ten challenge. O nie! Moji popsy! Nowe Moji Popsy pod moim łóżkiem! Jak mogłam zapomnieć? To koniec. Co mam teraz robić? Jak teraz odkręcić ten cały challenge? Po co się na niego zgodziłam?
Idę do swojego pokoju, będę się uczyć.
Tak od razu? No dobra, trzymam kciuki.
To i to, to. Pewno to trzeba. To. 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 Może jak szybko zrobię te zadania, to uda mi się otworzyć moje Moji Popsy. Co tam pani napisała na Librusie? Tak dużo tych zadań! Lepiej by było chodzić do szkoły. Też tak myślicie? No ale wiadomo, musimy siedzieć w domu. Tak dużo tego! Spokojnie, Aisha. Tylko zerknę jednym okiem, co tam mam pod łóżkiem. I będę dalej się uczyć. Mama nie zauważy. Jak mogłam zapomnieć Moji Popsy pod łóżkiem? Zacznę od tego. Jakie pudełeczka! Clubhouse. Wow! To jakiś piknik. Zmień minkę. Wow! Jaki pyszny koktajl. Jakieś pokoiki. Jaki ładny. Jaka ładna konewka. I co tutaj? Jaki słodziak.
Aisha, co chcesz na śniadanie? Zabawki?
Ups. Płatki chcę.
Aisha, umówiłyśmy się przecież.
Ale to są nowe Moji Popsy. Sama zobacz, jakie fajne.
Oj, Aisha, chyba będzie szlaban na tablet. I to wiesz do kiedy? Aż do czasu, jak wrócisz do szkoły.
Co? Nie!
No przecież wiesz, że żartuję, tak?
No wiem.
Wiem, Aisha, że chcesz się bawić. Zróbmy tak. Odrobisz zadanie z jednego maila, czyli na przykład z wczorajszego. Zjesz śniadanie, tak? Albo zjesz śniadanie, a później odrobisz. I wtedy razem pobawimy się Moji Popsami.
Mamo, ty i Moji Pops. Naprawdę?
No a dlaczego nie? Ja bym chciała właśnie to autko otworzyć, mogę? Słuchaj, Aisha, najważniejsze. Powiedz widzom, czy ty w ogóle kiedyś dostawałaś karę? Nigdy. Aisha nigdy nie dostała kary. Dobra, a szlaban?
Tak.
Kiedy? Ja w ogóle takiego nie pamiętam.
Tak, był szlaban na kilka godzin. Tablet.
A, no to wtedy przed snem, jak chciałaś całą noc siedzieć w tablecie, tak? I mama ci zabrała. I to ty liczysz jak kilka godzin, tak?
Tak. <laughs>
Lisek chitrusek.
A mogę śniadanie zjeść tutaj?
Aisha to już wygląda jak cały dzień w swoim pokoju, tak?
Tak.
Dobra, co chcesz na śniadanie?
Mogą być płatki z mlekiem ryżowym?
Dobra, zaraz ci przyniosę.
A ja póki co odrabiam zadanie. Tak, i to już. Mamo, już skończyłam! Sprawdzę ten zeszyt. To ta rzadka figurka Poppy Celebrity. Jeżeli będą otwarte komentarze pod filmem, to napiszcie, co robicie, kiedy musicie siedzieć w domu. Albo na społeczności napiszcie, albo na Instagramie. My dopiero kilka dni nie chodzimy do szkoły. A mi się wydaje, że to już miesiąc.
Aisha, twoje płatki.
Już tak. Dziękuję, mamo. Ja już zrobiłam to zadanie.
Aisha, jakie plany w ogóle mamy na ten tydzień?
Nie mam pojęcia. Każdy dzień jest taki sam. Dzisiaj pobawimy się młodzieżą psami, prawda?
No właśnie, dobrze, że je znalazłaś, bo tak by się nam nudziło. No a ja, to Maja przyszła. Bo tak nam by się nudziło bardzo, tak? A ty cały dzień siedziałabyś w tablecie.
No i co?
Dobra, co otwieramy?
To ja chciałam to.
To ja chciałam to. Ja, a ty tu to otwieraj, to jest Sunny Beach.
Dobra. Dobra.
Czyli tutaj słoneczna plaża, a u mnie food truck, czyli taka budka z jedzeniem. No co, już złożyłaś swoje?
Ładnie.
Zobaczcie, to jest takie menu. Zobacz, jakie fajne. Wow!
A ja mam takie coś.
Ale ekstra. Świeże hot dogi i różne koktajle, ale fajne, to jest naprawdę super.
To jest też fajne.
Uhu.
Chciałabym jednego hot doga.
Zapraszam, zapraszam, proszę. I motorówka, wow! <laughs> I okularki jakie. Co ty robisz? <gasps> Krem przeciwsłoneczny?
Tak.
Wow. Nie no, to super te zestawy właśnie. Zobaczcie, u nas już obiad. Ryż i owoce morza, a my dalej bawimy się Moji Popsami i otwieramy. Fajna, Aisha?
Tak.
Tego jest bardzo dużo. Co ty pokazujesz? Zobaczcie, to jest toaleta. I co to jest?
Drzewo.
Drzewo, ale fajne. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, tak? Jeżeli będą otwarte, albo na społeczności. Możecie też na Instagramie, jakie macie sposoby na nudy. I napiszcie też, jaki chcecie kolejny filmik, bo my co obiecałyśmy nagrać.
Sprzątanie mojego pokoju.
Jeżeli chcecie taki filmik, to...
To dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa.